Jako ewangelista nauk o stworzeniu, Michael Langdon poświęcił większość swojego czasu, próbując zrozumieć dosłowne i nieomylne interpretacje Biblii. Dzięki swojej wiedzy na temat Arki Noego i cywilizacji sprzed potopu dokonał kilku interesujących odkryć, w które dziś się zagłębimy. Według obliczeń Jamesa Usshera okres przed potopem trwał około 1656 lat i obejmował słynne historie, takie jak stworzenie świata, powstanie Adama i Ewy oraz Kaina i Abla. Biblia opisuje ten czas jako pełen niegodziwości i zła oraz prawdopodobnie był to powód, dla którego Ziemia potrzebowała resetu. Bóg zesłał potop, aby zniszczyć wszystko. Przetrwał tylko Noe, jego rodzina i zwierzęta, które uratowali na arce. Kiedy naukowcy badali historię Ziemi, w dużej mierze polegali na tym, co mówiła Biblia. Dzięki temu podzielili okres przedpotopowy na dwie części. Pierwsza z nich to 5 dni w Biblii, kiedy Bóg stworzył wszechświat, ziemię, rośliny i zwierzęta. Natomiast druga trwa od momentu stworzenia ludzi do Wielkiego Potopu. Cywilizację przed potopem można również datować zgodnie z geologią. Przed 1800 rokiem skały dzieliły się na trzy typy: pierwszorzędne, drugorzędne i trzeciorzędne. Geolodzy uważali, że skały pierwotne były od samego początku. Wtórne istniały przed stworzeniem człowieka, a trzeciorzędowe pochodziły z okresu po stworzeniu. Później, gdy naukowcy dowiedzieli się więcej o warstwach Ziemi, podzielili okres wtórny na mniejsze części, takie jak okres węglowy i kredowy, co doprowadziło do geologicznej skali czasu, której używamy do dziś. Mimo że naukowcy dowiedzieli się znacznie więcej o historii Ziemi, termin przedpotopowy pozostał i był używany przez długi czas. W Biblii jest napisane, że Bóg stworzył coś, co nazywa się firmamentem, aby oddzielić wodę. Ta struktura to w rzeczywistości inna nazwa nieba. Wszechmogący umieścił tam również światła podobne do tego, co teraz nazywamy przestrzenią kosmiczną. Oto kolejny interesujący fakt. Biblia wspomina o wodzie znajdującej się nad niebem. Skłoniło to niektórych ludzi do zastanowienia się nad teorią baldachimu, która sugeruje, że kiedy Ziemia została stworzona, mogła istnieć wokół niej warstwa wody. Miała ona na celu chronić kulę ziemską przed szkodliwym działaniem słońca i zwiększać ogólne ciśnienie powietrza.
Ten nowy pomysł oznaczał, że brak tlenu mógł spowodować wyginięcie dinozaurów. Zostało to potwierdzone, gdy eksperci zauważyli małe nozdrza, które posiadały prehistoryczne stworzenia. Jak powietrze w tamtych czasach mogło mieć więcej tlenu niż dzisiaj? Nie jest tajemnicą, że z większą ilością tlenu żywe istoty rozwijałyby się w superenergetyzującym środowisku. Ludzie mogliby biegać z niesamowitą prędkością bez zmęczenia i szybciej dochodzić do siebie po wysiłku czy wypadkach. Teorie takie jak ta sugerują, że Ziemia była mniej więcej jak komora tlenowa, a ludzie znaleźli sposoby na wykorzystanie tej sytuacji, aby pomóc w leczeniu. Współcześni kreacjoniści wierzą, że w tamtych czasach nie było deszczu ani chmur, jakie możemy dostrzec dzisiaj. Zamiast tego Ziemia została podlana przez mgłę, która unosiła się prawdopodobnie przez warstwy wody, które otaczały planetę. Ze względu na teorię baldachimu można powiedzieć, że przed Wielkim Potopem świat mógł posiadać więcej tlenu oraz inne sprzyjające warunki, które sprawiły, że rośliny rosły do naprawdę gigantycznych rozmiarów. Aby to udowodnić, jeden z naukowców wyhodował pomidora w specjalnej szklarni, która naśladowała warunki sprzed potopu. Skończyło się na tym, że wyprodukował mnóstwo gigantycznych warzyw. Istnieją mocne dowody sugerujące, że przed Wielkim Potopem istniała cywilizacja. Mogła być to mała grupa ludzi, która wyginęła poprzez uderzenie asteroidy. Niektórzy uważają, że ci, którzy przeżyli tę katastrofę, uciekli w góry, aby chronić się przed powodzią i stali się przodkami różnych grup ludzi. Mając to wszystko na uwadze, zastanawiamy się również, jak prymitywni byli ludzie w przeszłości. Pomysł, że mogli być mniej inteligentni, jest nie do końca trafny. W przeszłości dokonywali nadzwyczajnych rzeczy związanych z medycyną, przeprowadzali trudne, ale udane operacje mózgu, używali elektryczności w procesach mumifikacji, a wykonane przez nich starożytne budowle, takie jak ogromne kamienne mury na peruwiańskiej pustyni, można dostrzec nawet z nieba. Te starożytne wyczyny pokazują, że dysponowali technologią znacznie przewyższającą to, co posiadamy teraz.
Jak już wspomnieliśmy, Biblia mówi o czasach, kiedy ludzie żyli o wiele dłużej niż obecnie. Z niektórych zapisów wiemy, że osoby dożywające 130 lat uważały się za młode, gdyż ich przodkowie żyli znacznie dłużej. Przed Wielkim Potopem ludzie dożywali ponad 900 lat. Niektórzy posiadali potomstwo dopiero po 65 roku życia, co w dzisiejszych czasach jest niemożliwe. Ci ludzie nie tylko słyną z długowieczności, ale także z ogromnych rozmiarów. Goliat, który miał prawie 3 metry wzrostu, nie był uważany za najwyższą osobę. We Włoszech znaleziono szkielet o długości 3,5 metra i nadal toczy się wiele dyskusji na temat tego, czy należy on do mężczyzny czy kobiety. W Turcji znaleziono kilka starożytnych kości, począwszy od kciuków, kości szczęki, a nawet kości udowej mierzącej ponad metr długości. Jeśli należą do jednego, kompletnego ciała, osoba ta miałaby około 4,5 metra wzrostu. Według Biblii jest to zgodne z czasem, kiedy żyli synowie Noego. Istnieje wiele dowodów sugerujących postęp w opiece zdrowotnej. Wiemy, że niektóre choroby były leczone przez proste rzeczy, takie jak witamina C. Zamiast podawać chorym leki, ludzie w tamtych czasach skupiali się bardziej na odżywianiu i diecie. Zgodnie z Biblią, przed potopem wszystko było wegetariańskie, a dopiero po resecie ludzie zaczęli spożywać mięso. Można więc śmiało powiedzieć, że cywilizacje sprzed potopu wiedziały wystarczająco dużo, aby przetrwać, mimo że Noe i jego rodzina przeżyli odpowiednik dzisiejszego nuklearnego holokaustu. Warto zastanowić się, dlaczego technologie i praktyki sprzed powodzi nie przetrwały do dziś. Czy cywilizacje okresu przedpotopowego rzeczywiście były tak złożone, jak sugeruje historia? A może naprawdę są tak prymitywni, jak sądzi większość ludzi? Daj nam znać, co myślisz w sekcji komentarzy poniżej, a jeśli podobał Ci się ten film, zasubskrybuj kanał po więcej ciekawostek. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!